Cześć wszystkim. Witam na pierwszym odcinku podcastu Efektywnego Marketingu. Ja nazywam się Bartek Machnik i nie jestem sam, ponieważ ze mną jest również Michał Sosna, powiem pomysłodawca efektywnego marketingu. Cześć Michał.
Cześć Bartek. Z tym pomysłodawcą to może bym nie szalał. Chyba razem jesteśmy pomysłodawcami.
No, ja myślę, że ty jesteś tą iskierką, która właśnie spowodowała, że tutaj jesteśmy.
<laughs>
Ja jestem tylko, pamiętaj, skromnym pracownikiem Winnicy Pańskiej i z pokorą wszystko przyjmuję. Natomiast,
Bartek, to w takim razie ja mam inny, to pomysłodawcą efektywnego marketingu TV jest, słuchaj, WhatsApp.
o właśnie, tak, dokładnie tak i nasze rozmowy bardzo długie, gdzie komentujemy marketing i to, w jaki sposób on funkcjonuje. No i co, Michał, postanowiliśmy coś z tym zrobić, bo chyba razem mamy podobne wrażenia, że o niektórych rzeczach trzeba powiedzieć w nieco inny sposób i trochę innym językiem i pokazać, że no nie do końca jest chyba tak, jak wszyscy uważają.
Oj, no Bartek już nie do końca jest tak, jak wszyscy uważają. No, myślę, że po prostu mamy trochę inny punkt widzenia i też się znajdzie dla nas trochę miejsca w internecie, na nasz punkt widzenia, bo jak to ktoś kiedyś powiedział, że milczenie jest złotem, ale mi się srebro bardziej podoba, a mowa jest srebrem.
Tak, zgadza się. Wiesz co, myślę, że rozpoczęlibyśmy od w zasadzie pytania czy wyjaśnienia naszym słuchaczom i widzom, dlaczego efektywny marketing? Jak to interpretujesz?
Ale tu nie trzeba dużo wyjaśniać. Marketing musi być efektywny, a nie efektowny. Jest po to, żeby pomagać przedsiębiorcom rozwijać ich firmę, badać potrzeby klienta, kreować te potrzeby klienta, odpowiadać na te potrzeby, więc musi być efektywny. A co ty o tym myślisz?
A myślisz, że co, że jest teraz ten marketing tylko i wyłącznie efektowny?
<laughs> Wiesz, stwierdzenie, że marketing jest taki albo taki, to zgodzisz się ze mną, jest w ogóle dużym nadużyciem, bo ludzi, którzy się zajmują marketingiem, jest bardzo wielu, a więc też nie chciałbym się wypowiadać za cały marketing, natomiast no, mamy już też trochę takiego marketingu, jak to mówią o influencerach, że są znani z tego, że są znani, <laughs> to mamy też marketingowców, którzy najlepiej robią swój marketing, a nie dla klientów, No my w sumie też, przyznasz, że my też tak robimy, nie?
Tak, słuchaj, paradoksalnie jest tak, że ci marketingowcy robią większy marketing dla samych siebie niż de facto dla swoich klientów.
Ale wiesz, Bartek, no my do tej pory robiliśmy marketing dla naszych klientów, a nie dla siebie, <laughs> więc to też podobno jest, wiesz, szewc bez butów chodzi, nie?
No właśnie, o to chodzi. Wydaje się chyba, że no nie do końca zrozumieliśmy chyba rynek, ale też wydaje mi się, że warto iść swoją drogą i to jak my odbieramy marketing. No dobra, Michał, słuchaj, jeżeli mówimy o efektywnym marketingu, czyli o nieco innej formie niż ta, która jest teraz, no to warto, żebyśmy w tym odcinku tylko i wyłącznie zasygnalizowali, co nam się nie podoba w tym marketingu, który jest obecnie, z którym my bardzo często się nie zgadzamy. No to ty pierwszy. Czas start.
Co, nie chciałbym mówić, co mi się nie podoba, poza paroma rzeczami typu automatyzacja, typu klepanie schematów, ale wiesz, powiem ci, że dla mnie najważniejsze jest to, że marketing dzisiaj jest bardzo potrzebny mniejszym firmom, tak, z sektora MŚP czy nawet mikro, bo tam tak na dobry układ w aktualnym czasie toczy się walka o przetrwanie, a case'y Coca-Coli i Apple'a naprawdę w tym nie pomagają, tak, bo to sam dobrze wiesz, że jak masz budżet 5 milionów, to możesz zrobić dużo. Większym wyzwaniem jest to, kiedy masz budżet 5 tysięcy albo 500 złotych. <laughs> I to jest tak naprawdę marketing.
Tak, albo w ogóle go nie ma.
Albo go w ogóle nie masz, nie? I musisz zrobić go organicznie tylko i wyłącznie. Natomiast no zdecydowanie też warto zwrócić uwagę na to, że marketing to jest taka droga, nie? To nie jest taki, znaczy maraton, a nie sprint, jak to sobie niektórzy mówią. I można pewne rzeczy skracać i tutaj właśnie nawiążę do tej automatyzacji, która mi się bardzo nie podoba w wielu przypadkach, szczególnie tej takiej relacyjności socialmedia, bo media nagle przestają być społecznościowe, a zaczynają być po prostu albo giełdą, albo taką, wiesz, telegazetą, nie? Gdzie po prostu wrzucasz ogłoszenie i naparzasz po prostu na prawo i na lewo tymi swoimi komunikatami do każdymi takimi samymi. No i myślę, że nie budujesz sobie wtedy dobrego wizerunku i marki, a jednocześnie nie budujesz przywiązania, więc to jest takie krótkoterminowe mocno. A nuż się uda, a może ktoś się złapie, a może komuś sprzedam.
No tak, ty w ogóle zwróciłeś uwagę na kilka chyba tych aspektów najważniejszych, bo to, że mamy do czynienia właśnie z tym marketingiem milionowym, bo to widzimy, ładne zdjęcia, wielkie kampanie reklamowe, marketingowe, etc. Natomiast równocześnie wiemy doskonale, że siłą napędową gospodarki są MŚP, właśnie są popularne misie, które No one tutaj robią, mówiąc kolokwialnie, największą robotę i paradoksalnie właśnie ta największa robota ma najmniejsze pieniądze, jeżeli chodzi o marketing i no tutaj właśnie ten efektywny marketing, czyli w moim przekonaniu taki racjonalny, który jest pozbyty tego nadymania, które bardzo często widzimy w serwisach społecznościowych na przykład, wylewa się tego mnóstwo. To jest ten jeden aspekt, ale ty wspomniałeś jeszcze o tej relacyjności, o tym, co się dzieje na LinkedInie, o tej patologii LinkedInowej. Zapewne pamiętasz mój ostatni wpis na LinkedInie, gdzie zacytowałem wiadomość, którą otrzymałem, która po prostu zmroziła mnie, jeżeli chodzi o całkowity brak nawiązania relacji, całkowity brak zrozumienia tego, że właśnie takich ogłoszeń, tej telegazety jest mnóstwo. I to, co mnie na przykład osobiście boli, to to, że właśnie duże grono środowiska marketingowego powiela właśnie te błędy, czy uczy tych błędów, które po prostu niszczą całkowicie relacje. Ja tylko i wyłącznie z tego powodu, że zbieram takie cukierki, no, nie reaguję na to. Natomiast normalna osoba, do której byłby kierowany ten komunikat, no to no naprawdę, no to jest taki element, który odrzuca całkowicie. I to jest no dla mnie clue sprawy, aby właśnie w ramach tej naszej misji, jaką jest efektywny marketing, pokazywać właśnie te elementy, które są podawane w poradnikach, w różnego rodzaju opracowaniach, które się tak naprawdę nie sprawdzają. Ja za chwilkę też jeszcze powiem o jednym case'ie, ale żeby nie zmonopolizować tej rozmowy, to oddaję głos tobie.
Wiesz, to tak naszła mnie taka myśl, nie, że normalnie ludzie kolekcjonują znaczki, wiesz, inni pocztówki, a ty kolekcjonujesz <laughs> wiadomości na LinkedInie <laughs> od osób.
No trochę tak jest. Ale wiesz, ile mam później materiału szkoleniowego?
Ale powiedz, że
Oczywiście trzeba wymazać imiona, nazwiska czy nazwy firm, ale materiału jest mnóstwo.
nie, no to znaczy, wiesz, ja się śmieję, że dosłownie godzinę przed naszą rozmową dzisiaj dostałem wiadomość, wiadomość takiej treści mniej więcej, że dzień dobry, chciałbym poznać pana firmę, przepraszam, pani firmę, <laughs> pani firmę, aby przedstawić właściwą ofertę i tam niżej był link.
I tak trochę zgłupiałem, nie? Bo tak pytam, ale o co chodzi? Dostałem informację, że chodzi o obsługę marketingową i tak trochę się zdziwiłem, bo w sumie to chyba, jak dobrze pamiętam, to prowadzę agencję social mediową. Jak coś źle mówię, to mnie popraw, Bartek, ale tak mi się wydawało jeszcze godzinę temu. <laughs> No ale cóż, dostałem wiadomość pewnie z automatu, jak to się mówi, tak, na masową skalę, więc <laughs> zdecydowanie jest to wątek, który mi też tak poniekąd może wjeżdża na ambicje trochę, tak, no bo zawsze mówiłem o tej relacyjności w mediach społecznościowych, o tym nawiązaniu kontaktu, nie ilość, a jakość, trafiaj do właściwych osób, a nie do wielu osób, nie liczą się lajki, tylko ta konkretna relacja z osobami, które masz i na fanpage'u, i na LinkedInie bezpośrednio.
A tu klops.
No a teraz mam wrażenie, że to wszystko stanęło na głowie, nie? Że to całe jest takie odwrócone i leci taka botowa masowość tym wszystkim.
Dokładnie, ja też, ty mówisz o takiej sytuacji, ja natomiast otrzymałem również wiadomość od użytkownika, panie Bartłomieju, i z moich analiz wynika, że mamy ze sobą dużo wspólnego. Pan również zajmuje się tworzeniem strategii w logistyce. No, także z uśmiechem na twarzy wyprowadziłem pana z tego błędu, po czym pan był w ogóle w odpowiedzi oczywiście, był w ogóle zaskoczony, do czego ja nawiązuję, więc to też pokazuje trochę, w jaką stronę właśnie podążamy i nie jest to dobra strona.
Wiesz, no, jakby tak na upartego, to każdy się trochę zajmuje logistyką, nie? <laughs> I robi strategię logistyki życia codziennego.
No tak, bo wszyscy zajmują się kompleksowo i całościowo obsługą marketingową.
<laughs> Nie, ale tak zapomniałeś dodać, że profesjonalnie, elastycznie i mają indywidualne podejście do klienta.
Otóż to.
I tu już mamy.
Dokładnie tak. Ja jeszcze tylko opowiem Ci o jednej sytuacji z ostatnich też dni, która no, jeszcze mocniej utwierdziła mnie w tym, że warto, abyśmy rozmawiali na temat efektywnego marketingu. <clears throat> Ja dokładnie zajmuję się boss brandingiem, czyli tutaj budowaniem tego wizerunku kadry średniego i wyższego szczebla. No i czytam różne opracowania, żeby wiedzieć, co w środowisku się dzieje. I wiesz co, przeczytałem w jednym z opracowań, które było bardzo mocno reklamowane i marketing był no naprawdę obiektywnie rzecz ujmując na wysokim poziomie. Natomiast to, co przeczytałem w tym opracowaniu, że boss branding to między innymi komunikacja prezesa firmy, która polega między innymi na monitorowaniu i ocenianiu efektów pracy pracownika.
Powiem ci, że albo ja działam w oparciu o jakieś inne książki czy moje doświadczenia, albo po prostu ja muszę się jeszcze wyedukować, bo no, jeżeli ktoś twierdzi, że budowanie wizerunku prezesa jest to, że prezes w mediach społecznościowych na LinkedInie ocenia i monitoruje pracę od pracowników, no to jest naprawdę, no to jest właśnie dla mnie przykład stania na głowie albo po prostu braku jakichkolwiek kwalifikacji tej osoby, która to napisała.
Wiesz, Bartek, to tak jak social selling, którym ja się swego czasu bardzo mocno fascynowałem i poniekąd fascynuję do dzisiaj i zawsze uważałem, że social selling to jest, wiesz, sprzedaż społecznościowa, czyli żeby komuś coś sprzedać, trzeba najpierw to zbudować, tak, w jakimś tam sensie, czyli najpierw sprzedajesz siebie społeczności, dając jakąś tam wiedzę i wartość za darmo, można to ująć, tak, czy pomagając innym, a dopiero poprzez to osoby, które budują jakieś tam zaufanie do ciebie, poniekąd ci zwracają za to, co dajesz na co dzień, czyli budujesz społeczność innymi słowy, nie? No a dzisiaj social selling jest traktowany w taki sposób, że to jest ile jesteś w stanie wysłać wiadomości na LinkedInie w ciągu godziny. To jest social selling dzisiaj, nie? Z ofertą, albo te wszystkie wiadomości.
Ale wiesz, tak Michał, tylko teraz trzeba, pamiętasz, mamy takiego kolegę, który bardzo lubi grać w grę pod tytułem Noi. Czyli dobra, no mówimy, że tak wygląda ta sytuacja, czyli diagnoza jest postawiona. No i co dalej? No i teraz z jednej strony, wiesz, są osoby, które autentycznie szukają tego marketingu, chcą dowiedzieć się czegoś, chcą wykształcić w sobie umiejętności marketingowe, więc szukają wiedzy. Więc z drugiej strony oczekują, że mają osoby, ekspertów, które za pośrednictwem, nie wiem, webinarów, podcastów, poradników, live'ów, etc. <clears throat> przekażą tą wiedzę prawdziwą. No i teraz moje pytanie brzmi następująco, czy po prostu te osoby chcą właśnie coś sprzedać nowego, co jest totalnie bez sensu, czy po prostu te osoby no, nie wiedzą, czy nie rozumieją tych podstawowych czy elementarnych określeń. Znaczy, chciałbym tutaj wiedzieć, znaczy chciałbym mieć tą świadomość, że jest raczej to pierwsze, że te osoby chcą sprzedać coś nowego, bo no nie przyjmuję do wiadomości, że te osoby no nie wiedzą o tym, czym na przykład jest boss branding, czy chociażby social selling.
Bartek, to myślę, że to jest w ogóle pytanie, które nie powinno tutaj paść, bo ja ci na nie odpowiem, a nie? <laughs> Myślę, że powinieneś się odezwać do autorów tego typu opracowań, <laughs> postów, wiadomości.
Wywołałem już ich również w mediach społecznościowych, ale no niestety odpowiedzi nie otrzymałem.
Czy wiesz, Bartek, ja cały czas wychodzę z takiego prostego założenia, że to każdy ma prawo do własnego zdania. Weryfikacja następuje w jakimś tam okresie. Uważam, że weryfikacja rzucania na krótką metę spamu następuje w okresie krótszym niż dłuższym. Praca marketingowa w dłuższym okresie zyskuje, tak? I kiedy masz już tą markę, to już nie musisz wysłać miliona wiadomości, znaczy no nigdy nie musisz, ale nie musisz wysłać miliona wiadomości dziennie, żeby statystycznie więcej osób złapało haczyk. Więc ja myślę, Bartek, że wiesz, to nie ma co w ogóle poruszać takiego tematu, tak? Uważam, że każdy ma kawałek swojego internetu, jak to się mówi, albo swój kawałek w internecie, byłoby bardziej prawidłowo. My zagospodarujmy swój, inni niech go zagospodarują swój, a rynek zweryfikuje. <laughs> No i? <laughs>
No i to jest piękne podsumowanie tej pierwszej części naszej rozmowy, naszego wprowadzenia, naszych dywagacji. Na koniec mam jeszcze do ciebie takie pytanie, żebyś mnie w jakiś sposób uspokoił, albo i nie. Powiedz mi, czy ja brzmię radykalnie, jeżeli chodzi o <laughs> podejście do marketingu? Czy ty to też słyszysz?
Nie.
<laughs> Nastała cisza, ale odpowiedź.
Nie, musiałem to przeanalizować.
<laughs> Okej. Dobra, Michał, dzięki serdeczne, a szczególnie dziękujemy naszym słuchaczom. No i zapraszamy do słuchania naszych kolejnych odcinków, które będą pozbawione całkowicie sztywnego i wcześniej poznanego planu, a będą naprawdę tym, co myślimy i co wychodzi z naszego serca. Prawda, Michał?
Zdecydowanie w końcu to mają być rozmowy, <laughs> a nie nagrania propagandowe na temat marketingu, więc będziemy rozmawiać i zapraszam również serdecznie na nasze następne spotkanie, rozmowy.
<laughs> Dzięki serdeczne. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.